Cześć, pokażę Ci, jak ustawić Twój numer telefonu na prywatny w sieci Play, T-Mobile, Plus czy w tym przypadku jeszcze Orange. Jeśli natomiast chcesz więcej takich filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję, żeby ich nie przegapić. No ale dobra, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć ustawić nasz numer telefonu na prywatny w taki sposób, aby nikt go po prostu w żaden sposób nie widział? Jeśli chodzi o Play, T-Mobile i Plusa, sytuacja jest bardzo prosta i jednakowa. Wchodzimy na początku w możliwość wybrania numeru telefonu. No i wpisujemy numer telefonu, poprzedzając go prędzej opcją hashtag 31 hashtag. Następnie wpisujemy numer telefonu niezależnie od tego, jaki on jest, czyli powiedzmy, jeśli numer składa się z samych jedynek, no to potem wpisujemy numer samym ciągiem i dzwonimy na ten numer właśnie w takiej kombinacji. Jeśli chodzi o samo Orange, sytuacja jest troszeczkę inna, ponieważ nasza komenda hashtag 31 hashtag prawdopodobnie nie zda sprawdzianu. No i tutaj mamy parę opcji, albo musimy skorzystać z aplikacji Mój Orange, albo ewentualnie aplikacji mobilnej Mój Orange, albo ewentualnie zadzwonić do biura obsługi klienta za pomocą w tym przypadku numeru telefonu gwiazdka 100, jeśli oczywiście jesteśmy klientami. Z taką stałą blokadę też możemy uzyskać poprzez odwiedzenie salonu, no i na tym to się właściwie tak naprawdę kończy. Jeśli ten film dla Ciebie przydatny, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeśli natomiast masz powyżej 13 lat i chciałbyś założyć darmowe konto w banku lub ktoś z Twoich znajomych, to w mBanku aktualnie trwa promocja i przy założeniu takiego konta z linku, który macie w opisie tego filmu, dostaje się 100 zł na start. W razie pytań śmiało można pisać na mojego maila, którego macie w opisie tego filmu. Miłego dnia, cześć!